Patrząc na nią, patrząc na jej podejście do zdrowia i to, jakie są jej spójne wartości razem z moimi. Proszę Państwa, bo my teraz żyjemy w czasach, gdzie na przykład bardzo dużo osób i jak gdyby korzysta z autorytetu pani Goździkowej. Tak naprawdę nikt jej nie widział i tak ostatnio sobie zastanawiałam, czy ona bierze te produkty i nie ma siły wyjść z domu, czy na przykład, twórca, autor tej reklamy sobie pomyślał, że każdy ma inne wyobrażenie o zdrowiu, w związku z tym, żeby pewnej grupy nie zawieść, to na wszelki wypadek oni jej nie pokażą. I dlatego na przykład jak my idziemy do swoich najbliższych, do rodziny, do znajomych, tak jak wcześniej tu padło, że my musimy być, znaczy musimy, jesteśmy wizytówką tych produktów, które tutaj przyjmujemy. My jesteśmy z organizmem 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Jeżeli my chcemy, jeżeli my mamy plan, jeżeli my mamy cel, jeżeli my na przykład chcemy iść potańczyć, czy poćwiczyć, czy cokolwiek, to ten nasz organizm musi dostać odpowiednie składniki odżywcze do tego, żeby mieć siłę na realizowanie naszych planów. My nie możemy na przykład, tak jakby Państwo jechali samochodem i tak, o dobra, tankowałem tydzień temu, 2 tygodnie temu, już nie będę tego na przykład tankował. Co zrobi samochód? Stanie. I to samo my możemy sobie też jak gdyby przykładać do naszego organizmu, jak my chcemy, żeby on funkcjonował i co my możemy zrobić. Kolejny, pierwszy slajd, że w dzisiejszym świecie jesteśmy skazani na suplementację. Mi się od razu powiem, ja usilnie starałam się zamienić słowo skazani na inne, ale to, co powiedzieli moi przedmówcy, no nie umiem użyć innego tutaj czasownika, tak?
Do grupy wszystko wysłać.
Jesteśmy skazani. Natomiast w momencie, kiedy już wszyscy wiemy, kiedy oficjalnie już jest wiadomo, że jedzenie nie spełnia żadnych wartości odżywczych, takich, jakie oczekiwałby nasz organizm, to rzeczywiście bardzo dużo ludzi sięga po różnego rodzaju suplementy, żeby dożywić się, tak, żeby na swój sposób. I teraz jakie nutraceutyki warto stosować i przy przyjmowaniu ich, co my tak naprawdę powinniśmy od nich oczekiwać. I tak jak tutaj byli moi przedmówcy, tak, którzy mówili, żeby oczyszczać i usuwać toksyny, to my wszyscy się zgodzimy, że po prostu, że Nasz organizm jest narażony, oddychamy jakim powietrzem, prawda? Sądząc po ilości samochodów chociażby. Przyjmujemy jedzenie i stres. Jeszcze parę lat temu, jak my weszliśmy do firmy, nasi lekarze na wykładach powiedzieli, że wątroba wykonuje 8 razy więcej pracy niż w poprzednich latach. No teraz ja już nie mam aktualnych danych, ale na pewno to jest więcej niż 8, tak? Co jest też ważne, że na przykład w momencie, kiedy przyjmujemy suplementy, żeby poprawić właśnie tą przyswajalność, żeby naprawić pracę jelit, co już było, tu już wielokrotnie wybrzmiało. Kolejnym takim właśnie punktem, aspektem, którym należy oczekiwać przy właśnie przyjmowaniu, to jest dostarczanie składników odżywczych. W dzisiejszych czasach przemysł niemalże totalnie wyeliminował błonnik i na to miejsce wkładając cukier. Stąd na przykład jest taka ilość chorób, stąd nadwaga, nawet wśród małych dzieci. Zajmujemy niechlubne pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o przyrost wagi ciała już od najmłodszych lat, już nasze dzieci się z tym borykają, prawda? Także na to, jeżeli my idziemy do sklepu, wydajemy swoje ciężko zarobione pieniądze, to właśnie my powinniśmy obserwować siebie, swoje ciało, czy rzeczywiście to, co kupujemy dodatkowo, jak gdyby wspieramy to, co to nasz organizm, czy spełnia to nasze warunki. Kolejnym jak gdyby etapem, jakie nutraceutyki warto stosować, to są renomowanych i sprawdzonych firm. To jest bardzo ważne, dlatego że w dzisiejszych czasach jest gigantyczne zapotrzebowanie. W związku z tym, nawet jeżeli ktoś z Państwa wpadnie na pomysł, że chce otworzyć fabrykę czy w domowym zaciszu produkować suplementy, to nic nie staje na przeszkodzie, żebyście to Państwo robili, dlatego że w Polsce nie ma w ogóle żadnej kontroli nad tym, jak to jest produkowane, w jakich warunkach. Ja pamiętam, że kiedyś pośredniczyłam, ktoś chciał szukać pracy i okazało się, że niedaleko mnie jest fabryczka, która produkuje suplementy i właśnie 24 godziny na dobę, bo to na 3 zmiany, 7 dni w tygodniu. Ja się zainteresowałam, co produkują. No ta pani mówi, no ale co w danej chwili jest potrzebne. Czyli jaka jest jakość tych produktów.
Kiedyś przychodziła do mnie klientka i mówi, że miała w rodzinie zastępczej chłopca, który był uczulony na orzechy. I ona tak się nim opiekowała, on zawsze miał taką postać poronną, omdlewania, różnych wysypek. I słuchajcie Państwo, co się okazało, bo ona szukała przyczyny. Okazało się, że mu podawała witaminę D3, która miała zanieczyszczenie. Czyli wydawałoby się, że coś, co z jednej strony chce wspierać dziecko, z drugiej strony mu sukcesywnie szkodziła, tak? Czyli renomowanych i sprawdzonych firm. Firmy, które mają własne laboratoria i fabrykę. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli nawet grupa specjalistów stworzy nieprawdopodobnie dobrą recepturę, to ona musi mieć monitoring całej tej produkcji, czy na przykład, czy tym osobom, które zleci, czy one mają warunki do tego, żeby wyprodukować dobry jakościowo suplement. I firmy, które posiadają badania naukowe. Proszę Państwa, nasz organizm, nasze zdrowie jest najcenniejszą rzeczą, którą mamy. Dlatego tak się mówi właśnie, że człowiek zdrowy ma wiele marzeń, a człowiek chory ma tylko jedno. I tak jak my obserwujemy, że na przykład w momencie, kiedy rzeczywiście człowiek ma wszystko, w momencie, kiedy traci zdrowie, on jest tylko skoncentrowany, tylko ma siłę, żeby to zdrowie odzyskać. Także to jest takie ważne, komu my to zdrowie zawierzamy, tak? Którzy zatrudniają naukowców, którzy mają nieprawdopodobną wiedzę na temat funkcjonowania naszego organizmu, na temat w momencie, kiedy na przykład my bierzemy celowany suplement na nerki, to żeby on nam po drodze nie załatwił wątroby na przykład i żołądka. Co na przykład w przemyśle farmaceutycznym jest to nagminne. I teraz to jest takie właśnie kluczowe, ważne. I teraz chciałabym przedstawić Państwu firmę Nature's Sunshine, która ma wiele twarzy, ponieważ jest od 53 lat na rynku i ma wiele milionów zadowolonych ludzi na świecie. To jest nieprawdopodobna firma, która przekonała tylu ludzi do korzystania tutaj z nutraceutyków, z własnych produktów. I my jesteśmy nie tylko firmą, która poleca nutraceutyki, tak? Jak na przykład pójdę do apteki i powiem, proszę witaminę D3, aha, proszę, dziękuję, zapłacę, odwracam się, napiję się, wychodzę. Nie. Tutaj Państwo się dowiecie, dlaczego jest potrzebna ta witamina D3, dlaczego są potrzebne bakterie, Co na przykład, co możemy tutaj oczekiwać? To jest pełna, pełna wiedza. W dzisiejszych czasach nieprawdopodobnie ogromny trend jest w branży wellness. My chcemy być piękni, młodzi, uśmiechnięci. Natomiast na takich naprawdę renomowanych szkoleniach dla kosmetologów jest wyraźnie powiedziane, że 80% tego naszego piękna jest z wewnątrz, a tylko jesteśmy w stanie 20% z zewnątrz. Że na przykład tak jak właśnie było powiedziane, że tak jak pracują jelita, jak układ pokarmowy, jaki jest budulec, to jest to bardzo ważne. Skóra nam się zmienia co 28 dni. Też właśnie będąc na szkoleniu ktoś rekomendował świetne zabiegi, ale pod warunkiem, że one właśnie będą tak sukcesywnie, z taką częstotliwością powtarzane. Tutaj jest też zespół. Tutaj jest zespół zakręconych ludzi, którzy chcą razem przebywać w jednym miejscu, tak? Bo wiecie co Państwo, ja na przykład jestem przeszczęśliwa, że mój mąż i ja myślimy podobnie. Że na przykład, że znamy na temat żywności, jaka jest, na temat, że należy się właśnie suplementować, że należy, co trzeba zrobić, żeby mieć siłę, żeby właśnie tyle mieć zajęcia, żeby, znaczy zajęć, żeby choroba jak gdyby nas nie wprowadziła na boczny tor. Także tutaj całe puzzle, może na przykład ktoś jest zdrowy, tak? Może ma siłę, może tutaj wiele rzeczy jak gdyby ma zaliczone, ale na przykład ten puzzle z pracą, tak? Że na przykład, że ja już słyszałam dla kobiet, które na przykład mają 50+, ja słyszałam, że jest termin być przezroczystą. To znaczy, że jeżeli ja bym chciała iść do firmy, do pracy, to na przykład mój wiek w wielu miejscach by zdyskwalifikował <laughs> moją kandydaturę. Także Nature Sunshine to jest właśnie ten cały zasób właśnie możliwości, które każdy może coś wziąć dla siebie. Tutaj Marta wspomniała, tak, że twórcami Założycielami Nature's Sunshine to byli właśnie państwo Hughes. I ich historia też się zaczęła od zdrowia, ponieważ pan Hughes miał ogromne problemy zdrowotne i tak jak w wielu naszych tutaj przypadkach, że niekonwencjonalne metody nie dawały rezultatu i przyjaciel mu polecił, żeby przyjmował łyżeczkę pieprzu cayenne. To było bardzo trudne, prawda? Więc jego żona wpadła na pomysł kapsułkowania. I stąd właśnie 53 lata temu to jest właśnie pierwsza firma, która zaczęła kapsułkować zioła, zamykać je w kapsułkach. I tak pokrótce, tradycja i doświadczenie, tak, że Nature's Sunshine, tak jak wspomniałam, ma 53 lata i tu łączą się dwa światy. Świat natury ze światem najnowszych technologii. Jest to organizacja międzynarodowa, która działa w 50 krajach na całym świecie. Portfolio produktów, żeby zobaczyć, jaki to jest gigant, jest 650, w Polsce 70, które posiadają dopuszczenie Głównego Inspektora Sanitarnego, czyli wszystko mamy przejrzyste i oferuje unikatowe produkty i formuły, które są zastrzeżone patentem. Jeżeli firma decyduje się, żeby opatentować dany produkt, to znaczy, że on jest bardzo wartościowy, który naprawdę warto, żeby właśnie go zastrzec, dlatego że to są gigantyczne pieniądze dla firmy. Także firma jest pewna swoich produktów i takie ma właśnie taką strategię. Wszystkie produkty posiadają badania kliniczne. Tak jak właśnie wspominałam, że w momencie, kiedy mamy produkt na przykład właśnie na jeden organ, to jest badane, jak holistycznie działają na pozostałe. Notowana na amerykańskiej giełdzie Nasdaq. Giełda Nasdaq to jest giełda nowych technologii. Firma dysponuje najnowszymi aparatami. Jak my na przykład, bardzo mnie intryguje jeden aparat, który, no to, że czyści jeszcze z pestycydów, z herbicydów, z owadów, z odchodów owadów i z kawałków szkła. No i ktoś by pomyślał, no skąd w ziołach szkła? No okazuje się, że my mamy w różnych miejscach kolizję, wiatr przenosi różne zanieczyszczenia i nawet firma Dodatkowo oczyszcza właśnie z tych różnego rodzaju zanieczyszczeń. Jest notowana na liście top, a w Polsce pojawiła się w 2010 roku. I jaka jest misja i wartości, tak? Że wspieramy ludzi w dążeniu do zdrowia w harmonii z naturą, że to jest właśnie, korzystamy z tego, co przyroda nam oferuje. Wysoka jakość i czystość składników. I tu już wcześniej Marta o tym wspominała. Setki produktów ziołowych i edukacja i rozwój partnerów NSP. No to tutaj mieliśmy w pierwszej części, prawda, w pierwszej części wykłady. Słucham? Tak, tak. I tu jest gwarancja jakości. Te osoby, które już są dłużej w firmie, wiedzą, że firma ma ponad 600 testów. Między innymi jak my mamy linie papilarne, to też jest jak gdyby odpowiednik dla ziół. Jeżeli są zioła wysuszone, do pewnego momentu zmielone, one są bardzo wyglądem, mogą być zbliżone jeden do drugiego. A tutaj firma, mając takie aparatury, ona, jeżeli my mamy na opakowaniu skład, to my wiemy, że nic tam poza tym składem się w nich nie znajdzie. Także te osoby, które były w firmie, były w laboratorium, były w fabryce, zachęcam Państwa, bo firma daje taką możliwość do odwiedzenia. I tutaj certyfikaty, jakie mamy. To są certyfikaty, które je bardzo, ale to bardzo trudno zdobyć. Kiedyś jeden z naszych dystrybutorów powiedział, że dlaczego firma nie ma certyfikatu bio. Odpowiedziano mu, że nie jest zainteresowana, ponieważ przy produkcji bio również używa się bardzo silnych środków przeciwgrzybiczych, przeciw pleśni. Ja mam taką klientkę, która sąsiaduje z polem ekologicznym i któregoś dnia wstaje i ma tabliczki z trupią czachą. A ponieważ ma znajomą, która pracuje w tej spółdzielni, mówi, zadzwoniłam, mówi, słuchaj, co wy mnie obstawiliście takimi zdjęciami? Ona mówi, no właśnie, bo robiliśmy oprysk. Także nam się czasami wydaje, jak pójdziemy zrobić zakupy ze sklepu, do sklepu ze zdrową żywnością, czy właśnie takich eko, no to no nie zawsze to jest, znaczy bardzo możliwe, że jest lepsze, bo może jest mniej użytych nawozów, ale nie mniej one są.
I teraz tak pokrótce przedstawiłam tutaj Państwu firmę, jej zalety, to, co ona sobą reprezentuje. I dlatego zachęcamy Państwa, żeby stać się częścią tej firmy. Albo jako klient, konsument, albo jako klient, który zachęca do konsumpcji rodzinę, znajomych, albo jak gdyby zaangażować się w szersze tego typu działanie. Ja na przykład też jestem wdzięczna mojemu mężowi, jak my weszliśmy do firmy i zobaczyliśmy moc tych produktów, my powiedzieliśmy wszystkim znajomym i rodzinie, że korzystamy z tych produktów, że odzyskamy zdrowie i to było takie lojalne, że my tej informacji nie zostawiliśmy dla siebie. Także jakie są korzyści? To jest dostęp do oryginalnych i przebadanych produktów. Proszę Państwa, my żyjemy w świecie, gdzie już w tej chwili można wszystko podrobić. Prawda? Więc na przykład jeżeli chcemy rzeczywiście dbać o swoje zdrowie, to musimy dbać też o właśnie z jakich źródeł my bierzemy te nasze nutraceutyki. Gwarancja jakości, tak, że one są dobrze przechowywane. Możliwość zwrotu otwartego produktu, tak? Firma daje nam możliwość do 90 dni zwrócić. Ona jest taka pewna swoich produktów, że z chwilą, kiedy ktoś by chciał zrezygnować, nie 90, 93 miesiące, tak. Możliwość zwrotu produktu. Nieograniczony dostęp do całego portfolio produktów. W momencie, kiedy my jesteśmy związani z firmą, firma nam przysyła wiadomości o pojawiających się nowych produktach, o różnego rodzaju wykładach na ich temat. Zestawy promocyjne, zestawy dedykowane na dane układy i promocja lojalnościowa każdego miesiąca, która też nam generuje oszczędności. I dostęp do informacji z wiarygodnych źródeł, szkolenia, webinary, tak jak dzisiaj, oraz konsultacje zdrowotne też mieliśmy możliwość oraz no tu historyczna kumulacja punktów, to proszę osoby, które zaprosiły, jaka z tego wynika korzyść, oraz subskrypcja, dodatkowy rabat 10%. To jest w ogóle subskrypcja, ale jest ona nieprawdopodobna, bo w każdym miesiącu można zmieniać koszyk, można ją kontynuować, to nie jest coś, co jest jakiś haczyk, z którego się nie możemy, jak gdyby, na którym nie panujemy. Także zachęcam Państwa, żeby każdy miał właśnie swoje własne ID.
I w prawym górnym rogu jest zdjęcie, samolot i statek. Firma, jeżeli zrobi, znaczy stworzy formuły, wyprodukuje je, ona je przetransportuje. Część produktów dostaje się do nas drogą powietrzną, a część może statkiem. I jeżeli produkty trafią do Polski, każdy z serii, każdy po jednym produkcie wraca do Stanów, żeby zorientować się, czy nic się nie stało podczas drogi z danym produktem, czy on będzie miał takie same właściwości, jakie firma tutaj. I teraz tak, a tu druga część to jest właśnie cena. Cena wyjściowa, cena VIP jest 98 zł. Natomiast odnośnie do statusu i korzystając z subskrypcji, jaka cena może być danego produktu. To jest akurat przykład na chlorofilu. I teraz jak my zaczynaliśmy swoją przygodę z Nature Sunshine, mój mąż był bardzo chory. Miał takie ogromne problemy ze stawami, był w ogóle wyłączony nie tylko z życia zawodowego, ale też osobistego. I na przykładzie tutaj apteki, jeżeli byśmy kupowali dla niego produkty, one by pewnie w pierwszej chwili zadziałały, bo to by były pewnie przeciwzapalne, przeciwbólowe, no to jakoś by sobie poradził. Natomiast apteki leki w aptece też drożeją, tak? Drożeje czynsz, pensje, ZUS-y, tudzież inne rzeczy. Czasami jest tak, że jest w opakowaniu 12 tabletek, potem jest 9, czyli my byśmy musieli coraz więcej przeznaczać pieniędzy na nasze zdrowie. Natomiast jak Ania wyszła z propozycją bycia w Nature Sunshine, my musieliśmy poważnie wejść w inwestycję, jaką jest nasze zdrowie, i na dzień dobry musieliśmy wyłożyć pewną kwotę. Ale firma Nature Sunshine daje takie możliwości, z których my skorzystaliśmy, że jeżeli polecamy, jeżeli mówimy właśnie o takim bardzo dobrym działaniu, rezultatach, to firma dzieli się naszą prowizją, ponieważ nie mamy sklepów, nie mamy tutaj ZUS-u, tudzież innych opłat i cena, która na początku była większa,